Hejka, przede wszystkim bardzo chciałam wam podziękować za to, że mnie wsparliście w zbiórce, ponieważ właśnie czekam na ten magiczny rower, a w międzyczasie zjebałam i sobie kupiłam wszystkie rzeczy do roweru i teraz jest tak, że coś nie będzie pasować, to nie dowiem się tego, bo jeszcze nie mam roweru, więc mam nadzieję, że wszystko będzie pasować, a chciałam zrobić unboxing i wam pokazać, co mam, ponieważ wiem, że niektórych to interesuje. Nie wiem dlaczego, ale tak chyba jest. Niektórzy chcieli pewnie zobaczyć. No i tak, to jest paczka pierwsza. Co my tu mamy? Aha, to jest latarka czołowa, ponieważ dowiedziałam się, że ja będę jechać po wsi czy gdzieś, to mi się przydadzą takie narzędzia. Nie mam zamiaru tego używać na co dzień, ponieważ to podobno oślepia samochody, ale gdyby mi się zdarzyło jechać po jakimś kurwa lesie czy po jakichś wertepach, no to sobie założę, nie? Wygląda fajnie. Z tego co widzę, o, ma to jakiś ściągacz i regulator. Jest elastyczna, więc chyba mogę ją dopasować na swoją głowę. <laughs> Jak ja sobie dopasuję, to będę mogła świecić w ciemnościach. No więc fajnie. Mogę to sobie przełożyć? Chyba mogę. To się ciągnie? Tak. Mogę ciągnąć, mogę zrobić krótsze. <laughs> Zajebiście. Aha, i to się też potem ładuje. Podejrzewam. Taki... A, patrzcie, jak świeci mocno. <laughs> Mogę oślepić kamerę. Wow. Mogę to wyłączyć. I nie wiem co jeszcze. Mogę to... Aha, mogę to w ogóle sobie też przekręcić. I fajnie, bo mogę na przykład w dół sobie skierować. Albo w górę, jak chcę. No, z tego co widzę, to fajne narzędzie. Okej. I ma kabel jakiś, więc podejrzewam, że to jest do ładowania. Chyba. Nie wiem. To są jakieś płaskie paczki, więc fajnie, to podejrzewam, że to nie jakieś ciężkie. O tu. Wszystko zamówiłam z Allegro, chyba, więc nie mam pojęcia, co tu jest. No, ale pan kurier miał wesołą zabawę, bo przyszedł z 5 paczkami.
Tak, chyba 5 paczek miał. 4 paczki ja odebrałam ze sklepu, więc to było fajnie. Potem przyszły jakieś kolejne. No i tak, tutaj są rękawiczki? Nie po cholerę, ale widocznie mam rękawiczki. A co? Bo to jest... Aha! Bo ja chciałam zakupić takie sportowe rękawiczki, żeby mieć po prostu do jazdy, jak się jeździ. A chyba najwyraźniej mi też wysłali takie sportowe, takie bardziej zimowe rękawiczki. Tu mam chyba formularz zamówienia. Uwaga, zwracana odzież. Jako tutaj kask. Kask już mam, więc fajnie. Zamówienie rękawiczki rowerowe krótkie z dzieniną. To nie wygląda na rękawiczki rowerowe. No chyba im napiszę, że chyba mi przysłali coś złego. Ale koszulka jest zajebista, bo koszulka to jest jakaś koszulka rowerowa damska. No i fajnie, bo słuchajcie, to jest tak, bo ja zamówiłam sobie dwie koszulki. Jedna jest taka fancy, ona kosztowała chyba 100 zł. Ja sobie potem zobaczę dokładniej, bo ona jest chyba rozpinana. Tak można ją sobie rozpiąć i można ją sobie... Tutaj z tyłu ma takie jakby kieszonki, więc można z tyłu do tych kieszonek sobie coś jebnąć małego. Na przykład też widziałam, że jak się biega na przykład. Ja kiedyś miałam taki problem, jak biegałam na przykład i... No i jak się biega, to się czasami nie chce nosić wielu rzeczy i nie wiedziałam, co zrobić z wodą. A jest na takiej kieszeni z tyłu, to chyba zawsze można sobie coś tam wziąć i fajnie. Fajna koszulka. Ciekawe, czy ma kieszenie z przodu? Nie ma. Ale jest okej. Podoba mi się. Jest czarno-białe kwiatki, więc bardzo mój styl. A jeszcze kupiłam sobie drugą koszulkę. Ciekawe, gdzie ona jest. Może kiedyś ją znajdę. Dobra, mam latarkę, rękawiczki, koszulkę. Okej, co jeszcze? Tu mam ochraniacz na różne rzeczy. Oj, też mam jakiś formularz. Coś. To ja potem się to posprzątam. No więc tak, to jest...
To są ochraniacze, słuchajcie, i to są na kolana, to są na łokcie, a to są na nadgarstki. Nie będę teraz wszystkich sprawdzać, bo ogólnie neurolożka mi kazała coś takiego kupić. Więc kupiłam takie właśnie w takim kolorze, pasowały mi do kasku, który jest biały. I też jedna dziewczyna mi doradziła bardzo mądrze, żebym ogólnie starała się kupować białe rzeczy, bo one odbijają światło słoneczne. I ja sobie nawet o tym nie pomyślałam, ale faktycznie jak będę sobie kupować kask, może na skuter, nie wiem jeszcze, ale jakbym kupowała taki profesjonalny kask, to wezmę biały. Chociaż bym wolała nie brać białego, no bo biały się łatwiej brudzi i tak dalej, ale nie wiem, jakoś przeżyję. Nie mam pojęcia, jak to się zakłada na nadgarstek. Jakąś instrukcję chyba muszę znaleźć. Nie wiem, którą stroną to powinno być, ale no mam coś sztywnego i to ma żabę. I jest chyba spoko, nie wiem. Potem sobie, no, tu jest jakaś dziurka, może na palec? Może tak? Chuj wie. No, ale potem sobie zobaczę, ale w każdym razie mam. To jest chyba instrukcja, jak to się zakłada. Instrukcja obsługi. Fajnie, czyli dostałam instrukcję obsługi, jak się zakłada ochraniacz. To się przyda. Okej, co ja to jeszcze mam? Ej, to jest otwarte. To chyba też. A jeszcze mam tyle rzeczy. Zajebiście dużo. <laughs> Jest to. A, to jest takie coś, co też mi kazała jakaś dziewczyna kupić. Że jakbym jechała po jakiś wsiach w polach i tak dalej, to żeby mnie widzieli. Żeby samochody mnie widziały. Jakaś tam kamizelka chyba uniwersalna. Chyba można sobie założyć i sobie, nie wiem. Wygląda okropnie. <laughs> Ale no nikt mnie nie będzie w tym oglądać. Ja to będę zakładać tylko w takiej sytuacji, gdzie będę gdzieś na polu. Czyli raczej chyba nie na co dzień. Na co dzień bym używała zwykłych odblasków, które też kupiłam. I też ciekawe, czy gdzieś tu są. Może są.
Ale wątpię. O, tu jest coś dużego. O, tu jest kolejna rowerowa koszulka. To jest ta piękna koszulka. Ja jak ją zobaczyłam, to się w niej zakochałam. Ona nie ma żadnych specjalnych asetów, ale jest, słuchajcie, w koty. <laughs> No kurwa, ale koszulka w koty na rower, no to sorry. Ale chyba każdy by tak chciał. I ona też ma sobie jakieś kieszenie, ale zajebiście. Też mogę w nią włożyć jakieś pierdoły, nie wiem co. I ona też jest rozpinana. Więc sorry batury, a gdzieś w odstawkę. Czy to też jest fajne, nie? Ale no sorry koty. Okej. Robię ten rozbieranie się przed kamerą. Mam nadzieję, że tego potem Facebook nie usunie. Okej. Koty. To jest MK, a jest mega ciasne. Więc chyba... I to bym zmieniła na L-kę, więc to akurat dobrze, że nie mam roweru. Tylko mam ten, to od razu mogę... Ała! Ech, od razu mogę zmienić. No jest mega ciasna. No ale jest piękna, nie? No zobaczcie te koty. No kurde. Zrobice. Też nie ma kieszeni, ale no... Ma taki właśnie dół i z tyłu ma. Z tyłu ma jakieś kieszeni, więc będę mogła sobie trzymać na przykład. O, to mogła trzymać smartfon ze słuchawkami i mieć z tyłu słuchawki. To by w sumie było też takie fajnie wygodne. Chociaż ja i tak będę pewnie jechała z plecakiem, bo mam bardzo dużo plecaków. No i plecaki są bardzo potrzebne. Okej, czyli na razie były rzeczy, które mogę sobie przymierzyć sama. Fajnie. Kolejna paczka. Co my tu mamy? Okej, nagrywam się już 11 minut. Podziwiam osoby, którym chce się to oglądać. O, tego nie będę przymierzać, ale to są takie spodenki i te spodenki chyba mają też jakieś usztywniacze, co też kupiłam ze względu na swoją ataksję. Ja bym czegoś takiego pewnie nie nosiła, gdybym była zwykłym człowiekiem.
Nie wiem. A to są takie, bo ci, którzy to kupują, no to może to jest jakoś przydatne, może na motor albo coś, bo to jest takie, no to są takie spodenki, nie? Takie po prostu zwykłe. One mają tu widać wzmacnianą dupę, mają wzmacniane boki, więc zawsze jak się bym wyjebała i miała te ochroniacze i kaski i tak dalej, to zawsze jakaś tam ochrona jest. To jest spoko, bo ostatnio na przykład się wyjebałam i mam jakiegoś śniega tutaj, którego nie pokazuję, ale jest. Jest gigantyczny. Jak ktoś chce zobaczyć, to mogę mu zdjęcie wysłać. O, tu coś sobie gra. Ja pierwszy raz użyję sprzętu. Chyba czy da się to otworzyć tak. Trzeba przyciąć? Co tutaj jest? Aha, to trzeba przyciąć, okej. Chyba, nie. Jak to się otwiera? <laughs> Nie wiem co, nie jak to się otwiera, ale mam to tak. Aha. Mam tu łańcuch rowerowy. O, to fajnie, bo tak, ja słyszałam, że takie łańcuchy. No, więc łańcuch ugrzety materiałem, kluczyki i zapięcie, które jest podobno to też mega spoko. I ono podobno jest bardzo takie łatwe w zapinaniu i w ogóle w trzymaniu. Więc to jest mój drugi ochraniacz, który chcę mieć, ponieważ, jak się dowiedziałam, napis Gerda po prostu działa odstraszająco. Więc to nie jest tak, że ten łańcuch jest taki zajebisty, no bo ludzie i tak sobie przydatnie, jeżeli ma narzędzie, to się łańcuchów. Ale jak to jest zakryte i jest napis Gerda, to może sobie będzie wyobrażał, że nie wiem, jest jakoś zajebiście zabezpieczone. Gerda, coś jeszcze mi dali, nie wiem, co to jest. Jakaś ulotka informacyjna? Wie. No dobra, nieważne. Okej. Okay. Ale się męczyłam. Dobra, rękawiczki są, ale bym... Ja chyba więcej rękawiczek widziałam, jak mi się coś kojarzy. Co tu jest? Okej, to może pokażę, żeby fajny żołd był.
O, to się skapnąłem, że w sumie za chwilę pokazuję etykietę ze swoimi danymi, więc nie wiem, czy to zrobić, ale okej. Dobra. To jest jakiś rozpierdolony na maksa karton. Rozwalony na maksa karton. Co to jest? Cholera wie. Ale. Julbo. Aha! Są okularki. A to? To jest chyba zabezpieczenie do paczki. Chyba powinnam dać jakąś opinię, że beznadziejnie pakują, bo pudełko jest takiej wielkości. Ciężkie to jest. Pudełko jest takiej wielkości i znajdują się tu. O, same etui, ale zajebiście. Bo nigdzie nie było napisane, że dają to w etui. Jest szmatka do czyszczenia, fajnie. I to są okulary, słuchajcie, sportowe. Fotochromatyczne, tak. To są takie specjalne okulary, które sprawiają, że obraz wygląda fajnie i że słońce mniej razi jak jeży. I jak jest jasno, to się obraz przyciemnia, jak jest ciemno, to się rozjaśnia. I to jest fajne, jak się idzie lasem, więc zależało mi na tej funkcji. I te kolory no są fajne. Dodatkowo wzięłam ciepłe soczewki, żeby obraz też był taki trochę cieplejszy, a nie zimniejszy. No i faktycznie to widać. Nie, światło się zmienia. No i też to, na czym mi zależało, to żeby to było takie elastyczne. Nie wiem, czy to widać, ale te noski są takie bardzo gumowe. Znaczy nie są gumowe, są silne, ale widać, że takie, że da radę je wygiąć. Co jest fajne. I tak samo z tymi załóżnikami. I tu są też jakieś otwory, więc można sobie tutaj zrobić sznurek i tak zawiązać. To jest, wiem, że to wygląda dziwnie, ale atrakcyjne mi się przydaje, jak sobie takie sznurki robią na okulary. Potem zdejmiesz i nie zapomnieć, gdzie masz. W sumie nawet nie. Osoba z ADHD też to chyba przyda. Nie wiem, czy wam się to zdarzało na przykład tak zapominać, że macie okulary. Bo im tak. Jak w bajce, ale trudno. Dobra, auty są zajebiste. Tutaj chyba wiem, co jest. Znaczy już zapomniałam, ale pamiętam, że to była... Bo to osobne tam centrum rowerowe. Co ja tu zamówiłam? Aha. Zabezpieczenie do roweru, bo takie porządniejsze. Chyba. Tak, bo okulary mam. Okulary, które kupowałam trypodem osobno.
Bo okulary sportowe to jest droga rzecz, moi drodzy. Jak chcecie mieć to do sportu, to trochę inwestycji jest. Okej. Tu jest koszulka, która jest prezentem, więc wam nie pokażę. A tu jest, o Jezu, jest ciężkie. A tu jest zabezpieczenie do roweru. Kurde, ludzie mówili, że to jest ciężkie. I podawali z tego wadę. A ja stwierdziłam, nie, lubię, ja pierdolę, no trudno. No ale w sumie jak mam rower za 6 koła, no to porządny łańcuch się przyda. Potem będę obczajać, o co w nim chodzi. Na razie tylko widzę, że jest taki, to jest ten tak zwany ulok. Co też mi mówił znajomy, że no nie ma innej opcji. Musi być ulok, Ultimate Security, nie może być nic innego, tylko to. For bicycle. No. Spoko, potem sobie jeszcze to poczytam. Aha, to jest jakieś friendly? The new user friendly. Resistant. Okej. Nikt mi tego nie ukradnie pewnie. I jeszcze będę miała to. <laughs> Ze sobą. No dobra. I zrobię sobie rękawiczek. Zastanawiam się tylko, jak ja założę jednocześnie okulary i czołówkę i kask. To będzie wesołe. Ale może dam radę, nie? Ej, zobaczcie, mam czołówkę, mam okulary. Jest chyba miejsce na kask. Może da radę. O, kot przyszedł. Cześć. Chcesz nagrać? Dobra. <laughs> Wyłącz się. Kurde, włączyłam przypadkiem, sorry. To jest w ogóle... Aha, bo to jest kilka trybów. A, ale ja nie chcę nic, ja chcę wyłączyć. Okej. Jest kilka trybów, to fajnie. Co tam kot? Kot się podekscytował, bo to jest dużo folii, a on lubi folię. Chciałby zjeść folię, nie? O, to jest kot. Cześć, przywitaj się z ludźmi. Czasami tak robimy i on wie, że go lubię tulić i to przeżywa. Okej, to jest chyba ostatnia.
Ostatnia paczka, w której mam chyba 10 rzeczy, więc ten będzie wesoło. Już się nagrywam 20 minut, więc teraz szykujcie się na kolejne 10 minut, jak będę gadać i pokazywać skarby. Aha, to idę do łazienki, to tam chuj. To jest, co to jest? A to jest jakaś coś na rower, taka tylko oddania. Dobra, tak będę miała rower, to dopiero zobaczę, czy pasuje. Tu jest... Aha, to jest do roweru, to jest też ten na przód. A to potem sobie obejrzę. Bo tu się wkłada smartfona i tego smartfona on jest wodoodporny, czyli możesz sobie jechać. Jest z przodu smartfon, który ci może pokazywać drogę, możesz sobie klikać, takie dalej, przynajmniej takie napisane, żeby zaklikać. No i też ma jakieś zaczepy i no też można korzystać, więc to też dopiero sprawdzę go rower. To jest, co to jest? Nie wiem, co to jest, bo ma haczyk. Aha, wiem, to jest taki koszyk, który się z przodu kładzie. Przed rowerem, przed kierownicą. I w to się wkłada zwierzę. To jest koszyk dla zwierzę, tak było napisane, że to jest chyba koszyk dla psa. Czy torba dla psa. Coś tam dla psa. Ale mnie to mega rozbawiło, zwłaszcza, że ktoś tam wsadził swojego pomeraniana, zrobił fotę, wrzucił na Allegro i napisał, że pomeranian jest szczęśliwy. Więc jak macie psa i chcecie go wozić rowerem, to no są jakieś opcje. Ja tam chciałam włożyć jakieś warzywka czy coś, ale spokojnie. Teraz mam dużo, żeby tak jakby, żeby brać to, na co mam ochotę, bo ja tak lubię, że sobie wybieram. Tak widzę, są jakieś kolejne rzeczy, jakieś good quality produkt. Aha, wiem, co to chyba jest. To jest takie coś. To sobie będę testować później. No właśnie, jak to wygląda i jak to się rozciąga. Bo nie wiem, czy to działa. To nie można chyba zaczepić na rączkę do roweru. I to chyba działa antywstrząsowo, że jak długo jedziecie po takiej na przykład posadzce jak kostka brukowa czy coś w tym stylu, to was ręce nie nawalają. I jestem ciekawa, jak to działa, bo już widzę, że to jest cienkie. Ale kupiłam sobie tego trochę więcej, bo chciałabym spróbować, czy na przykład wejdzie mi to na balkonik na przykład, albo na jakieś sprzęty dla niepełnosprawnych, bo powiem wam szczerze, że na przykład jak pierwszy raz szłam z balkonikiem, to nie nogi mnie bolały, a ręce. Bo jak prowadziłam balkonik przez brukowane kostki, to mi się ciągle trzęsły ręce i po, nie wiem, godzinie takiego spaceru po prostu tak mi napierdalały, że masakra, były całe oblałe. Ja miałam straszne zakwasy właśnie na rękach, nie na nogach.
To jest mega dziwne i mega takie przykre, że wiecie, robią te posadzki z kostki brukowanej, które tak naprawdę dla niepełnosprawnych są no okropne. Okej, kolejna rzecz to jest chyba jakaś torba na tył. To też sobie zobaczę, jaka przyjdzie. Aha, to są boki. Tak, bo to się rozciąga i tu kojarzę, że tu jest jakiś zamek i jakieś takie... Tak, jest miejsce na bidon, bo chciałam mieć też miejsce na bidon, żeby sobie wjebać jakiś bidon, który swoją drogą jest tutaj, bo sobie kupiłam. Taki mega prosty, nie? Wlewacie wodę, wkładacie sobie w jakiś sprzęt, no i zejdziecie, nie? I bidon jest. I woda jest. On jest na jakieś 600 ml z tego co pamiętam. Okej. Ej, to chyba wszystko. W 26 minut się z tymi rękawiczkami jest coś nie tak. Będę musiała sprawdzić i ewentualnie oddać albo napisać do właściciela sklepu, o co kurwa chodzi, bo rękawiczki wyglądają jak rękawiczki zimowe, to nie wygląda jak sportowa rękawica, która by się nadawała dla człowieka. No fajnie, bo widzę, że jest mój rozmiar chyba. No ale nie, to nie jest rękawiczka do roweru. A nie wiem, co mi dali. Coś pomylili. A teraz nie pamiętam, który to był bardzo, więc spoko. Potem obejrzę filmik i się dowiem. Dobra, jeszcze raz bardzo dziękuję za wsparcie, jesteście zajebiści. I obiecuję, że na razie nic innego nie potrzebuję. Chyba. <laughs> Taka mi. Fajnie, że jeszcze pokazać dupę na koniec. No więc pozdrawiam was ja i mój kot Avi, który jest szczęśliwy, teraz leży na poduszce. No i trzymajcie się ciepło i pamiętajcie, że wasze wsparcie jest po prostu cudowne i jak wspieracie innych, to jest naprawdę wspaniałe. I mega serce rośnie. Ja po prostu jak tylko pogadam z terapeutą, to pierwsze sobie powiem: proszę pani, ja w 6 dni zebrałam kasę na rower i na akcesoria. Byłam takich cudownych ludzi wokół siebie, naprawdę. Ja po prostu, ja bym się nie borczała, jakby, bo jak o tym myślę, bardzo to jest takie wspaniałe. I jeszcze tego samego dnia dostałam list od PFRON-u, że mój wniosek o sprzęt elektroniczny został rozpatrzony pozytywnie, więc będę miała jeszcze nowy komputerek i nowy smartfon i dużo nowych elektronicznych rzeczy, więc No, zajebiście, więc będę się chwalić. Nie jest tak źle w tym kraju, tylko jeżeli wiecie, o co prosicie i wiecie, co wam się należy i wiecie, gdzie szukać i z tym jest problem. Nawet dzisiaj były u mnie jakieś dwie panie mnie oceniać i sprzedały mi dwie informacje, o których nie miałam pojęcia. O tym, co mi się należy jako osobie niepełnosprawnej. Więc wow, naprawdę jest tego dużo. No, więc trzymajcie się ciepło i pa.